W dzisiejszym odcinku stoczę walkę na kopanie w dole i kto lepsze rzeczy wykopie razem z Majkim. Majki tam siedzi, zobaczcie, siema Majki.
Ja będę lepszy, będę lepszy, Niko!
A jasne, jasne, będziesz lepszy, ja wykopię lepszy, zobacz, ja mam diamentowy dół, a ty co?
Ja mam drewniany, ale to nie znaczy, że mam gorszy wcale. Będę miał tam super rzeczy, na pewno coś wykopię.
Drewniany. Ta, jasne, jasne. Widzowie, zobaczcie, ja mam taki dół tutaj obsadzony diamentami. Tutaj mamy różne warstwy na dole. <laughs> Majki ma taki drewniany i normalnie z ziemią. Dobra, ale widzowie, oprócz tych dołów jeszcze mamy tutaj, zobaczcie, upgrader.
<laughs>
Upgrader polega na tym, że jeżeli wykopiemy jakiś itemek i wrzucimy go tutaj, to wyjdzie nam jakiś lepszy, zupełnie inny i lepszy od tego, co wykopaliśmy, nie, Majki?
Wow, ale super, nie mogę się doczekać, aż coś tutaj wrzucę. Mam nadzieję, że od razu będę miał super itemy do upgrade'owania.
Ja, widzisz? No musisz wykopać, musisz wykopać. Słuchajcie, a tutaj jest bogaty villager, to jest sklep.
O, dzień dobry, villagerze.
I tutaj w tym sklepie polega to wszystko na tym, że co wykopiemy, czyli wykopiemy żelazo, wykopiemy diament, wykopiemy złoto, czy węgiel, czy ziemię, będziemy mogli wymienić to na kasę. Villager nam da kasę za to wszystko, Majki, rozumiesz?
Wow, ale super!
No i zobaczcie, a ostatnią rzeczą, ostatnią budowlą tutaj jest wielki wymieniacz, czyli wymieniamy sobie, zobaczcie, mamy kasę od villagera i wymieniamy sobie tą kasę na itemki. Mamy na przykład kilof diamentowy za $1000.
Wow, ej, to jest bardzo dużo.
Tak, to jest bardzo dużo, zobacz, tutaj mamy niszczarkę ziemi za 60 tysięcy dolarów, wow, Majki!
Wow, jeszcze droższe. Ja nie wiem, czy ja będę miał tyle kasy.
No nie wiem, Majki, byś musiał wykopać bardzo dobre rzeczy i później wymienić je na pieniądze, a tutaj jest za 250 tysięcy taki rainbow kilof!
Wow, nie mogę się doczekać, aż go dostanę, Niko.
Tak, tak, ale zobaczcie jeszcze, widzowie, szybko wam pokażę coś wyżej, chodź Majki. Zobaczcie, tu są takie itemki, o, zobaczcie, tu są takie, zobaczcie, jakieś rakiety, też kilofy, jakaś ręka Endermana, jakiś TNT, podpalaczka.
O.
I ale, wiecie co, wyżej wam nie pokażę, pokażę wam w kolejnej części odcinka, więc musicie zostać do końca.
Ej, tutaj są coraz lepsze rzeczy. Normalnie tutaj były drewniane drabinki, tam są żelazne. Wow, ciekawe, co jest na samej górze tam.
Tak, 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 zobaczcie widzowie, a musimy tam aż do samego końca i tam jakoś widać, coś widać też jakieś rainbow, ale tego wam nie pokażę, widzowie, zostańcie do końca, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, a my idziemy kopać. Majki, dawaj, dawaj, masz tutaj skrzynkę przygotowaną, w tej skrzynce będziesz mógł wyciągnąć coś, ja teraz zaraz wam pokażę, widzowie, co będziemy mogli wyciągnąć. I bak!
O!
Mam, zobaczcie, hełmik, pyk, i mam też kilof, <laughs> haha.
Ja też mam hełmik, zobacz, jak super wyglądam.
Ej, zobaczcie, jak wyglądamy, widzowie. Siemanko. Dobra, Majki, masz kilof, bierz kilof i kopiemy.
Tak jest.
Zaczynamy.
Ej, a ty masz już diamentowy, a ja mam tylko drewniany.
No bo mam diamentowy dół. Dobra, widzowie, kopiemy. Za 3, 2, 1 lecimy, Majki. Kto lepsze rzeczy wykopie? Pamiętajcie. Dobra, o, ja się dokopałem już do żelaza, Majki.
Co? Już tak szybko? A ja dopiero kopię trzeci węgielek.
Tak.
No nie no.
Haha, mam lepszy kilof, mam lepsze wszystko od ciebie.
A czy ja ten mój kilof mogę sobie ulepszyć w upgraderze?
Ej, Majki, szczerze? No chyba możesz sobie ulepszyć go w upgraderze.
Ej, to ja idę od razu na samym początku go ulepszę, bo ja...
A, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, chcę zobaczyć, co ci wypadnie. Oby ci wypadło coś gorszego.
Dobra, Niko, czekam na ciebie. Ale ty już szybko wykopałeś, a ja tak mało.
Dobra, dobra. To pewnie zobacz, jaki mam super kilof.
No tak, dobra, to idziemy do upgradera, bo nie mogę się doczekać.
Dawaj, dawaj, zobaczymy, <laughs> zobaczymy, Majki, co ci tu wypadnie. Dobra, super, zobacz. Patrzymy, Majki, rzucaj.
Uwaga, i wrzucam i siup.
O, zobaczcie, Majki wrzucił kilof i leci, leci, leci.
Bam.
I zobaczcie.
Wow, nie mogę się doczekać, co tam się będzie działo.
Aha, może ci wypaść coś super, ale oby ci wypadło coś gorszego.
Jaki mi kilo.
Zobaczcie, tutaj się mieni coś taka, jakieś takie, nie wiem, pyłki, które wymieniają te wszystkie rzeczy. O, Majki, co tu się stało?
Wow, i ulepszają. Tu się pojawił jakiś portal, ale co tu robi portal, Niko?
Nie wiem, o co tu chodzi z tym portalem, jakaś żaba, co to jest?
Wow, ej, jakiś potwór, ej, dlaczego on mnie, o nie, o ciebie goni.
Majki, uciekaj, uciekaj!
O nie, o nie, o nie, o nie, szybko uciekam. O nie, o nie, o nie.
<laughs> A co się dzieje? Majkiego goni jakaś żaba, zobaczcie, widzowie!
O nie, muszę uciec, muszę uciec jak najszybciej.
Ja, Majki, uciekaj! Ej, a mnie nie goni.
Ale się męczę. Gdzie uciekać, gdzie uciekać?
No nie wiem, nie wiem, nie wiem! Ej, co ty zrobiłeś, Majki? Wszedłeś do portalu, o nie, żabo, wypadł stąd, uciekaj ode mnie! A! Muszę ją wepchnąć do portalu, żeby zniknęła! A, żabo, uciekaj stąd, a masz, uciekaj stąd, a masz, żabo, wpadaj do tego portalu, wpadaj do portalu, raz, dwa, już, już! A masz, a masz, a masz, wpadaj! I wpadła! Dobra, na całe szczęście. Ale gdzie jest Majki? I czemu ten portal jest ciągle otwarty? Ja cię kręcę, ja się boję, co z niego wyjdzie, widzowie! O ja, na razie, ej, słyszycie? Coś się ładuje, jakieś rzeczy, o co tutaj chodzi? A coś się ładuje! Co, ej, jakieś zombie wychodzą z tego! Ej, dobrze, na całe szczęście się palą, będę mógł je pokonać! A masz, a masz, a masz! O, no coś, o ja cię kręcę, mówię je tylko jakimś kilofem strasznym. Dobra, a masz, a masz, a masz, palcie się, palcie się! Gincie wszyscy! Zombie, oddawajcie mi mojego Majkiego! A masz, a masz, a masz, a masz! A masz, a masz! Dobra, jeszcze chwilę, panowie, ci widzowie, zaraz je wszystkie pokonam! Jeszcze ten, jeszcze chwilenia i zostały tylko trzy! I zostały tylko dwa i jeden, pokonałem je! A gdzie jest portal? O nie, Majki? O... Majki!
Ała!
Co ty robisz?
Aj!
Spadłeś z nieba!
Spadłem z nieba, ale co to było?
Gdzie ty byłeś, Majki?
Kręci mi się w głowie. Nie mam pojęcia, nic nie pamiętam stamtąd, Niko.
O, ja cię kręcę, widzowie, Majki wszedł do jakiegoś dziwnego portalu z jakimiś potworami. Ja cię kręcę, Majki, wstawaj, wstawaj, wstawaj. O. Ej, już, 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 spokojnie, już spokojnie, już spokojnie, już spokojnie.
Dobra, dobra, dobra. Uff.
Ja cię kręcę, Majki.
Uff. Ej, ale to było dziwne.
No, ja musiałem walczyć z jakimś zombie i jakąś żabą.
No, ej, ja żabę pamiętam, że żaba mnie goniła. Właśnie jak ulepszałem sobie kilof.
O. Ej, właśnie, a twój kilofek?
A czy on wypadł?
Gdzie jest twój kilofek?
Może się coś tam...
<laughs> Wciągnęło ci kilof i nie będziesz miał czym kopać. Ha, ha, ha.
Nie, no to jest niemożliwe, żeby wciągnął ten kilof. Musi się tam pojawić zaraz.
No dobra, no zobaczymy. Poczekamy jeszcze 5 sekund. Jak coś wypadnie, to zobaczymy. 5, 4, 3, 2, 1 i co?
Dobra. Ej, leci, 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 patrz!
Ej! Cześć, co?
Aż tak ci zabrydowało?
Wow, ej, spójrz, ja normalnie...
O ja.
Ale ekstra, Niko, przyjrzyj mu się. Ej, warto było zupgrade'ować.
Nie, no nie wierzę w to. Nie wierzę w to! Majki, idę kopać jakieś lepsze rzeczy, bo ja nie mogę, nie wytrzymam. Ja muszę mieć lepsze rzeczy od Majkiego, to jest niemożliwe w ogóle, że Majki miał lepsze rzeczy!
Teraz ja będę miał lepsze, teraz ja będę miał lepsze.
Niemożliwe, niemożliwe! Ja kopię dalej, kopię dalej, widzowie, muszę się dokopać do jakichś super rzeczy, no bo ja nie będę mógł mieć... <gasps> Ej, zobaczcie, <laughs> mam diamentowy mieczyk! Majki, wykopałem diamentowy miecz!
A ja właśnie wykopałem drewniany miecz. Po co mi drewniany mieczyk, Niko?
Ha, ha! Majki, ty masz słabe rzeczy, ty masz słabe rzeczy.
Spójrz.
Wykopałem trochę węgla i wykopałem trochę srebra, więc będę mógł sobie normalnie iść i wymienić to w sklepie za pieniążki. Zobaczymy, ile villager da mi pieniędzy, żebym mógł sobie coś kupić. Panie villagerze!
Wow, idę z tobą.
Villager poszedł chyba na kawę, poczekajmy chwilę, może teraz przyjdzie.
A, dobra, mam przerwę może. O.
Ale zobaczcie, zobaczymy, za co mogę tutaj kupić to. Ciekawe, ile to jest w ogóle warte, nie, Majki? Dobra, zobaczymy.
No właśnie.
Dobra, dobra, panie villager, jest pan już, przyszedł pan z tej kawy? O, jest, panie villager, patrzę pan. Da mi pan za to pieniążki jakieś, co? No, no.
Ciekawe, ile dostaniesz, Niko.
Uuu, zobacz ile pieniędzy, Majki!
Wow, ale dużo.
O, ja cię kręcę, mam tylko 25, bo nie miałem całych staków. A, muszę nakopać całego staka, a za 25 dolarów nic nie kupi. Dobra, idę szybko kopać! Majki, ja będę szybszy, będę lepszy od ciebie.
Nieprawda, ja będę, bo ja mam teraz lepszy kilof, zupgrade'owany i kopię nim super szybko.
<laughs> Ta, jasne, jasne.
Bam, popatrz, popatrz jaką kopię, spójrz.
Zaraz zobaczymy, no. Co? Ty tak kopiesz tym kilofem?
Widzisz to?
Nie, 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 niemożliwe, muszę iść szybko kopać. Idę kopię szybko. Wiecie co? Bo ja wiem, że muszę iść sobie wykopać właśnie diamenty, diamenty, diamenty. Ja wykopię sobie diamenty i zobaczymy zaraz, widzowie, ile to wszystko jest warte, no bo diamenty muszą być najbardziej warte. Dobra, dobra, kopię, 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 kopię. Dobra, tutaj. Ciekawe, czy w ogóle coś znajdę ciekawego. <gasps> Znalazłem. Wow, co to jest? Jakaś siekiera, Majki. Wow, ciekawe, czy to będę.
To masz siekierę? Ja się dopiero dokopałem do żelaza.
Tak, jakaś siekiera.
O, i mam złoto. Wow.
Uuu, żywy topór, Majki, mam coś takiego. Nie wiem, co to w ogóle znaczy.
To, co to jest w ogóle?
Nie wiem, nie mam pojęcia, ale wiem, że może to być warte. Może sprzedam to u sklepikarza, może dostanę jakieś ekstra pieniądze. Nie mam zielonego pojęcia, ale to zaraz sprawdzę. Dobra, widzowie, wiecie co? Wychodzę na zewnątrz i sprawdzę, ile to jest warte.
O nie, Niko, ja znalazłem skórę. Po co mi skóra?
Skórę? Jaką skórę?
Tak.
Ha, ha, ha!
No normalnie skórę znalazłem.
Majki znalazł skórę. Dobra, widzowie, ja idę na górę wymienić to. Dobra, Maja, wychodzę, wychodzę. Ciekawe jak tam Majki. Majki, pokaż tą swoją skórę.
Ja znalazłem skórę, no spójrz na nią, Niko, no po co mi skóra?
Nie, no Majki, skórę. Ha, ha, weź se to, weź ty.
Niko,
Co?
co to jest w ogóle?
Co to jest? Majki, portal się znowu otworzył, znowu jakieś potwory.
Ej, faktycznie, ale on jest dziwny.
Ej, Majki, ale masz chyba jakiś mieczyk, co?
No tylko ten drewniany, który trzymam w łapce.
Dobra, Majki, ja mam jakąś super, zobacz, topór. Może nim pokonam tego potwora.
Wow!
Dobra, Majki, musimy z nim walczyć!
Tak jest!
A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, dobra.
A masz potworze! Nie mogę go trafić.
Ja też nie, ale dobra, musi być jakiś ciężki. A masz, a masz, a masz.
A masz potworze, a masz, próbuję, próbuję.
O, dobra, dobra, trafiłem go, trafiłem go, trafiłem go. Bam, bum, bum, bum.
Dobrze, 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 ja próbuję też.
Dobra, jeszcze chwilę, musimy z nim walczyć. Dawaj go, dawaj go, Majki, dawaj go. Tylko uważaj, żebym cię nie trafił.
Próbuję.
Tak, dobra.
Ej, dobry jest ten twój topór, Niko.
No a jak on jest najlepszy, bo ja go wykopałem z mojego dołu. Dobra, ciekawe, ej, portal się jeszcze nie zamknął. Ciekawe, czy w ogóle tutaj coś z niego wyjdzie jeszcze, ale dobra, jedę do sklepu wymienić sobie rzeczy. Ciekawe, czy w ogóle villager tam siedzi.
Ja też pójdę, może coś lepszego kupię.
No właśnie, właśnie, dobra. Ciekawe, czy villager znowu nie poszedł na kawę. Dobra, będziemy musieli iść i wymienić.
Ej, wiesz co, Niko?
Co?
Może ja jak mam tyle tego wszystkiego i tutaj wychodzą te potwory, to może warto by było kupić jakiś mieczyk lepszy.
Powiem ci, że to jest to w sumie słuszna uwaga, ale ja se kupię, wiesz co? Ja se kupię najlepszą taką, wiesz, koparkę do tej ziemi, żebym miał lepsze itemki od ciebie. <laughs> Hehehe. Dobra, dobra, idę to wymienić.
Wow, to jest świetny pomysł, Niko.
Villager, powiedz mi tak, ile dostanę za miecz, za to, za diamenty i za na przykład, nie wiem, coś jeszcze. No, panie villager, co pan da? Da pan tutaj coś. Patrz, lecą pieniążki. O, ile pieniędzy, Majki, zobacz!
Ej, ale dużo, ale ja też trochę nazbierałem, zaraz ja sobie wymienię.
Wow, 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 wow. Dobra, dobra, no wymieniaj sobie, Majki, czekaj, tylko niech mi da tutaj villager mój piękny. Zobacz, zobacz, ale mi daje pieniędzy, zobacz, zobacz, ile pieniążków.
Ale dużo dostajesz.
O, dobra, to wszystko, villager, dzięki, dzięki. Dobra, Majki, no zobaczymy, ile ty dostaniesz.
To teraz ja mam trochę tego, trochę tego, mam węgiel i mam jeden diament. A, i skórę jeszcze, proszę, skóra.
Ej, ej, ale on ci daje dużo! Wow, wow, wow.
Wow, o, ale tylko tyle dostałem, nie wiem, czy będzie mnie stać na coś.
Aha, ja mam najlepiej więcej. Zostawię sobie tą siekierę, jakby tutaj jakieś potwory jeszcze wychodziły z tego, ale wiem, że za te wszystkie pieniążki, zobaczcie, tutaj się wrzuca te pieniążki. <laughs> Wow, ale mam pieniędzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, 10 takich sobie wrzucę tutaj i będę mógł wziąć taką wielką koparkę. Jeszcze mi reszta została, więc biorę tą koparkę, widzowie, i zaraz pokażę wam, jak to w ogóle działa. Majki, a ty co? I co sobie weźmiesz?
Ja mogę sobie kupić coś może taniego, muszę sobie kupić, ale mnie też stać na tą koparkę, ale tak, o nie, brakuje mi jednak, mogę sobie kupić tu diamenty, ale o nie, to mi się nie opłaca w ogóle.
No co weźmiesz? Tak? Stać go koparkę? No, musisz iść kopać, musisz iść kopać, Majki, musisz iść kopać.
Tak, muszę kopać więcej, no.
Aha, ja mam lepszą rzecz od Majkiego. Dobra, widzowie, zobaczcie. Teraz idziemy do mnie i ja sobie wykopię tutaj taką wielką dziurę tylko tym. Majki! Pojawiły się no kolejne zombie!
Ej, co? Kolejne zombie? One idą w naszą stronę, Niko.
Naprawdę. Majki, musimy je pokonać. Ja mam wielki topór, więc dawaj na nich! A masz, a masz, a masz!
A ja mam drewniany miecz, a macie potwory.
Dawaj tym drewnianym mieczem też walcz! Dobra, bam!
Wow, jak one wyglądają w ogóle, Niko.
Bam! Bam, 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 bam! Tu jakiś mały w ogóle jest! Zobacz, bum! Ej, jakieś pioruny walą!
Ej, co?
O co tu chodzi, Majki?
Co tu się dzieje w ogóle?
Bum, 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 bum!
Ej, pioruny, rzeczywiście tam są pioruny.
Bam, bam, bam! Dobra, bum, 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 bum!
Dobra. Musimy je pokonać wszystkie szybko.
Wiem, ale ich jest dużo, Majki! Pokonuj ich, pokonuj je, walcz z nimi! Bum, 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 bum!
Próbuję, Niko, próbuję. A macie, a macie.
O, ja cię kręcę, ale ich zostało, już ich nie respił się, nie respił się. O, na całe szczęście. Dobra, bam, bam, bam. Tutaj jakieś potwory jeszcze. Ej, to są jakieś robaki, o co tu chodzi?
A macie. O fu, Skąd te robaki? Jakieś diamentowe robaki?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, musimy je pokonać też. Dawaj je, bam. Ej, na twarzy miałem go, na twarzy go mam.
O fu, Niko!
Dobra, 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 jeszcze ich więcej jest, Majki, uważaj. Bam, bam.
Uważam, Niko, uważam! O fu, na twarz mi też szedł on!
Bam, bam, bam. Na twarzy go miałeś?
Co one robią?
Ja też.
Tak!
Dobra, pokonaliśmy ich.
Le!
A, co to jest? Nie, no co to w ogóle jest? Majki, musimy to pokonać.
To jest jakiś wielki potwór!
Dawaj, Majki, normalnie ładujemy całą siłę i pokonujemy go! Bam, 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 masz, a masz, a masz, a masz.
Tak jest! A masz potworze! I co te pioruny były, Niko?
Zobaczcie, widzowie, właśnie, to przez niego. Bam, bam, bam.
Ej, patrz, on przyzywa pioruny normalnie!
Właśnie widzę, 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 Majki. O, masz, a masz, a masz, a masz.
Wow! Ale on jest ogromny w ogóle!
Dobra, Majki, masz.
I co on ma oko, czy to jest buzia?
A masz.
Ale wstrętny!
Nie wiem, co to jest. A masz, a masz, a masz. Dobra, padaj.
Ej, ten twój normalny pokój jest super!
Na całe szczęście pokonaliśmy go. I chyba portal się zamknął, co, Majki?
Tak jest, portal już się zamyka!
Widzowie, idziemy kopać. Na całe szczęście portal się zamknął, więc ja pokażę wam, jak teraz działa ta wielka koparka. Zobaczcie, pyk, pyk, pyk. I teraz koparka działa w ten sposób. Bum, bum, bum. Ale kopie dużo. Ej, puszka, ej.
Ja chcę to zobaczyć, Niko!
No dawaj, zobacz sobie, ale trafiłem puszkę, zobacz, mogę sobie ją wypić.
Puszkę?
Hehehe, puszka Coca-Coli, wypiłem sobie puszkę Coca-Coli. Zobacz, Majki, jak to kopie.
O!
Bam, bam, bam.
Ej, jak szybko, Niko!
Tak, zobacz, ja się to kopałem do końca już.
Ej, do samego końca? Ale ty możesz to tak szybko teraz wykopać!
Tak.
O nie, ja muszę się pośpieszyć!
Ha, ha, ha. Pośpiesz się, pośpiesz się, bo ja zarobię tyle pieniędzy, że normalnie szkoda gadać.
O, ja muszę się pośpieszyć szybko, kop kilofie.
Zobaczcie, widzowie, zobaczcie, ja tutaj normalnie jestem chyba najlepszym kopaczem normalnie w całej historii. Dobra, będę musiał się trochę wykopać tym kilofikiem.
Wow!
Pyk, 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 dobra, i teraz mogę dalej kopać tu, bam i bam. Ej, dokopałem się do czegoś, aparat mam, Majki.
To aparat?
Hehe.
Możesz mi zrobić zdjęcie.
Normalnie kamerat. Tak, to zaraz wyjdę ci zrobię, tylko poczekaj, jeszcze pokopię trochę diamentów, żeby tutaj mieć dużo staków i mieć dużo pieniędzy.
Uuu, ej, to może pójdziemy na te wyższe poziomy, bo ja już chyba mam tyle kasy, Niko.
O, dobra, Majki, to ja wychodzę i idziemy na wyższe poziomy. Dobra, Majki, dobra, wyszedłem, dawaj sobie kupimy jakieś fajne rzeczy. Bam, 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 bam.
Tak jest, chodź szybko.
Biegniemy sobie i sobie kupimy coś fajnego. Dobra, panie villager, ja mi się wydaje, że pan teraz da mi fortunę. Znowu poszedł na kawę. No nie mogę, nie, villager poszedł na kawę.
No nie, no on cały czas chodzi na kawę.
Tak, masakra.
Dobra, ja wyrzucę to tak, tak czy siak tutaj. Bam, bam, bam.
Dobra, wyrzucę, ja poczekam sobie na niego na zewnątrz. Dobra, mi się wydaje, że chyba już przyszedł z tej kawy. Dobra, villager, słuchaj, mam tyle diamentów, mam tyle tego, mam tyle tego, mam tyle tego, mam tyle tego, mam to.
Ale dużo nakopałeś, Niko!
Tak, no pewnie, mam to, mam to, mam to, mam to, mam jakieś ramki. Proszę mi dać pieniążków dużo bardzo. Ej, Majki, zabierz moje pieniądze!
O, już ci oddaję, już ci oddaję, proszę, proszę, proszę.
Dawaj, to moje pieniądze, to moje pieniądze, właśnie, właśnie, dawaj, dawaj, dawaj. Oho, patrzcie, villager mi daje tyle pieniążków. O, tak, tak, villager, dawaj, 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 dawaj mi to, dawaj, tak, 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 o, tak, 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 tak.
Ale masz dużo kasy. Ej, możesz wejść chyba na te wyższe poziomy.
O, zobacz, ile ma pieniędzy, Majki, normalnie całego, normalnie mam prawie tego, ekwipunka.
Ciekawe, ile ja dostanę.
Dobra, dobra, villager, ty już tyle mi dałeś, o, ja ci dzięki, villager.
Wow, dobra, to teraz ja poproszę moją działkę.
Dobra, to teraz ty, no dawaj, no.
Zobaczymy, ile ja dostanę, Niko.
Ha, Majki, co ty?
Ale ja przecież wyrzuciłem więcej tam rzeczy, no mogę jeszcze, o, dam panu takie coś, takie.
Aha, targuj się z nim, ja idę kupić jakieś rzeczy, Majki. Ja cię nie mogę.
Dobra.
Dobra, widzowie, słuchajcie. Dobra, ja tutaj wszystko na mnie stać w sumie, to ja tutaj wyrzucę już te pieniążki. Bam, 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 bam. To tutaj, wiecie, to jest kasa taka jakby, więc tutaj się wyrzucę te pieniążki. Bam, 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 bam. Wyrzucę jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, wyrzuciłem to wystarczająco, idę do góry. I dobra, co ja sobie mogę kupić? Ja sobie mogę ogólnie kupić wszystko. Więc teraz tak. Mogę sobie kupić tą rakietę, więc sobie kupię rakietę. Mogę sobie kupić ten kilof, więc sobie kupię ten kilof. Mogę sobie kupić nie chcę tej ręki, jakaś dziwna jest. Ale dobra, kupię sobie TNT, kupię sobie zapalniczkę i zobaczymy jeszcze wyżej, Majki.
A ja wchodzę na górę, wchodzę na górę.
O, na górę? Ty masz tyle pieniędzy?
Tak, bo mnie stać na więcej, stać mnie na więcej.
Ej, nie mogę wyjść stąd.
Latarka?
O, dobra, wyszedłem.
Po co latarka? Ha, niepotrzebna.
Latarka, złote jabłko, jakieś ten? Nie, te też mi niepotrzebne.
O, ja mogę sobie kupić jednego na pewno villagera, mnie będzie stać i wejdę jeszcze wyżej.
A, to se kup. Jedzenie? Jedzenie mi nie jest potrzebne. I Majki, posuń się!
Nie mogę wejść, Niko. O, dobra.
Dobra, dobra, dobra. Tu jedzenie mi nie jest potrzebne, bo nie jestem głodny. A co jest na samej górze? Ej, widzowie, to jest sama góra, czyli te najdroższe rzeczy, które zostały. I zobaczcie sobie rainbow drabinka. Myślisz, Majki, tam są fajne jakieś rzeczy?
Wow, tam muszą być ekstra rzeczy, Niko. Dawaj, wchodzimy, może będzie nas stać.
Dobra, dobra, dobra. I wchodzimy i co jest? <gasps> Za milion!
Wow!
Nie, no dobra, za milion to mnie jeszcze nie stać. Ja cię kręcę, Majki, musimy dalej kopać, ale ty sobie kup coś w ogóle, jakiegoś lepszego, bo ty sobie słabo radzisz w ogóle, Majki.
Tak, szybko. Dobra, ja mogę sobie kupić tego mining drilla, tego co masz ty, i będę o wiele szybciej nim kopał.
O, dobra, no to sobie kup, to sobie kup, to sobie kup, a ja wiesz co robię?
Zaraz na dole.
Ja idę sobie, Majki, i już kopać, idę, będę szybszy od ciebie, kopię całe.
Nie, ja będę szybszy, ja będę szybszy.
Wykopię wszystko, ja mam w ogóle, widzowie, mam TNT, mam normalnie ten lepszy kilof, mam wszystko, mam bazukę nawet, a może sobie zbadamy tą bazukę, jak ona wali, więc dobra, wezmę tą bazukę i BAM!
Biegnę.
Wow!
Ej, co to za hałas, Niko?
Wiesz co, to jest, wiesz, to ja tylko. Dobra, pierwsza jakaś rakieta taka dziwna była, więc druga. To, dobra, ładuję rakietę i BAM! Ło, ale walnęło, widzowie, zobaczcie. Dobra, ładuję kolejną rakietę i BAM! Ale walnęło, ja cię kręcę. Dobra, przetestujemy teraz tego kilofa.
Ja znalazłem grzyby.
Ha, grzyby, Majki, co ty? Zobaczcie, mój kilof jak wali teraz, bam, bam, bam. Dobra, i teraz użyjemy naszego, tego koparki, bam, bam, bam. Nie no, ja będę najbogatszy na tej całej planecie normalnie, zobacz, Majki. Ej, trafiłem coś.
Nieprawda, ja będę.
A, jasne, jasne, Majki. Crystal Silver Platin. Nie wiem, co to jest, ale to trafiłem, więc w sumie fajnie. Tu trafiłem jakieś kwiatki. Pixel, coś? Co to jest? Co ja trafiłem? Nie wiem, co to w ogóle jest, ale coś fajnego.
Ja ci postawię Niko villagera, on cię będzie pilnował, patrz.
Jak pilnował? Ja nie chcę pilnującego villagera.
On tu cię będzie pilnował. Ej, gdzie uciekasz, villagerze? Przestań.
Zobacz, ile ja w ogóle wykopałem, Majki. Ja już wszystko prawie wykopałem, te moje diamenty. Będę najbogatszy.
Nieprawda, ja będę najbogatszy, bo ja już mam uzbieraną kasę i już idę do sklepu.
Uhu! A, jasne, jasne, jasne. Co, idziesz do sklepu? Nie, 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 ja też muszę iść, ja szybko biegnę! Jaki będziesz? Gdzie ty będziesz? Nie biegnij tam, ja będę pierwszy!
Pierwszy będę, pierwszy, patrz.
Nie, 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 nie. Szybko biegnę, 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 biegnę.
Szybko!
Jestem!
Masz. Dobra, witam villagera, ja to dam, ja to... O, ej, mam jakąś klatkę.
Nieprawda, ja dam, proszę, proszę, o, szybko wyrzucam.
Nie, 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 szybko, szybko, ja wyrzucam, ja wyrzucam, ja wyrzucam.
I grzyby mam, i grzyby mam, i to mam, i węgiel mam, i wszystko mam.
Bam, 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 ja to wszystko dam, ja to panu wszystko dam. Patrzy pan, tu to, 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 to i to panu. <gasps> To moja kasa, to moja kasa.
A, nieprawda, bo moja też.
A, jeszcze nie twoja, twoja jest następna, twoja jest następna. Dobra, bam, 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 mam wszystko, <laughs> zobaczcie widzowie, ile mam kasy w ogóle, masakra. Dobra, ale fajnie, wiecie co widzowie? Poczekam na Majkiego i pójdę z nim, zobaczymy.
Teraz ja, to moje pieniążki.
Zobaczymy ile kto ma kasy i kto może co kupić, co?
Dobra, ja jeszcze poproszę moją działkę. O, dobra, dobra, dziękuję.
Ja czekam na ciebie, Majki, tutaj.
I biegnę, biegnę, biegnę. Kupić sobie najdroższy łuk albo zbroję, tralalala.
Ahaha. Dobra, zobaczymy, Majki. Dobra, Majki, no zobaczymy, na kogo teraz stać na te takie fajne itemki, te takie rainbow, zobaczymy. Dobra, czekaj, muszę wyjść z tej drabiny tylko. Majki, posuń się. Dobra, idę do samej góry, Majki, na pewno ciebie nie stać, mnie na pewno stać. Ha, ha, ha.
A, nie, ja muszę sobie coś kupić, na pewno mnie stać.
Dobra, Majki, zobaczmy. Zobaczmy, czy cię stać, zobaczmy, zobaczmy. No, czekaj, wyrzucę tylko to, zobaczmy, no. Stać cię?
Stać mnie na buty.
A, no tylko na buty, a zobacz, Majki, to. Bam! O, poczekaj, muszę sobie tu założyć. A mnie na wszystko stać, Majki, zobacz, bam.
I jeszcze na łuk mnie stać, tylko na łuk, o nie.
A zobacz, co ja mam, mam całą zbroję, tylko buty. Ej, ty, masz tutaj parę dolarków, dawaj te buty. Masz, masz, dawaj te buty.
A, chcesz ode mnie odkupić naprawdę te buty?
Tak, tak, dawaj buty, ja chcę mieć całą zbroję. Dawaj, dawaj.
A, no dobra, dobra, już ci oddaję, masz.
Zarobiłem więcej, wykopałem więcej od Majkiego, mam co za milion normalnie dolarów zbroję. Majki, wygrałem tą bitwę.
No nie, znowu wygrałeś!
Haha, dobra, chodź Majki, zobaczymy, jakie są zniszczenia w tych dołach w ogóle zrobione. Chodź na dół, bam, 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 bam.
Dobra, już schodzę, tylko muszę jeszcze kupić strzały do tego łuku.
Dobra, dobra. Majki, chodź, no, to ile ty będziesz złaził tam, chodź, idziesz? Dobra, dobra, dobra.
Idę, idę już. A, jestem wam.
Majki,
Tak, Niko, już schodzę, jestem.
jakaś wiedźma tu jest. I portal się otworzył i ona mówi, że musicie iść ze mną.
Co z wiedźmą?
O, ja cię kręcę.
Ja nie ufam wiedźmom, Niko.
Widzowie, czy wy myślicie, że musimy iść z tą wiedźmą? To jest jakiś straszny Szybko?
Czemu mamy z tą iść?
Ej, poszła.
Ej, ona sobie normalnie poszła, Niko.
Majki, mi się wydaje, że to będzie niesamowita przygoda. Idziemy tam?
Ej, no pewnie! Ja jestem taki ciekawy, co tam będzie w środku.
Dobra. Widzowie, zostawiajcie łapeczki w górę, zostawiajcie subiki i zostawiajcie komentarze. A my idziemy na przygodę! Lecimy, Majki!
Tak jest!